Ale nudy dzisiaj. Siedzę, słucham tych setów z tych kaset, które dostałem z A2. Jedna na Basfie całkiem mi się spodobała. Praktycznie cały secik jest fajny. Nie wiem, co to jest, może wam to coś mówi. Co tu jest napisane, nie wiem. RD czy co? Czy RO? Nie wiem. <laughs> Po jakiemu to? A może to tak się czytać powinno? Piz, piz, pi, pizpy, nie wiem. Dis, di, co to jest? Nie mam pojęcia, jak to się czyta, w którą stronę to się czyta, ale ta kasetka cała mi się podobała. Przesłuchałem ją chyba ze dwa razy. Fajny secik. No są momenty, gdzie trochę zamula, ale ogólnie jest cała fajna. Teraz słucham następną. Trochę nudniejsza jak na razie, no ale nic, no. Nudy straszne. Jak ktoś chce, to niech wpada do garażu. Najlepiej jakaś młoda laseczka. Porobilibyśmy to, co młody powiedział do księdza w filmie Johnny, jak ktoś oglądał, także nie będę mówił. W południe próbowałem się przejechać hulajnogą, miałem 55,6 V na wskaźniku tutaj, ale dojechałem tylko 5 km z hakiem pod góry, już praktycznie w górach byłem, zostały mi jeszcze 5 km na szczyt, ale że jechałem już tempem niewiele szybszym niż rowery, także no i na woltomierzu już było 51,5, ale chwilę odpocząłem, znów się zrobiło 53,5. Także jeszcze kawałeczek bym ujechał, ale nie było sensu. Wróciłem, o 13 podłączyłem na dwa zasilacze i myślę, przejadę się gdzieś 17, 18, jak się naładuje. A tu na dwóch zasilaczach od 13 ładuje się już, kurczę. No, ponad 5 godzin, 5,5 godziny. Myślałem, że szybciej się ładuje na dwóch zasilaczach, bo jeszcze na dwa zasilacze nie ładowałem, a to wygląda na to, że jeszcze co najmniej z pół godziny będzie się ładowało. Wentylatory szumią. A tutaj cały czas się waha 60, 61, 62, czasem spada, czasem rośnie, strasznie, bo już 66,0 z powrotem, a już jakieś 15 minut temu wskakiwało tutaj 66,2, także nie wiem, o co chodzi tej hulajnodze, ale dzisiaj już nie pojeżdżę, bo pogoda, sami widzicie, jaka jest.
Także dzień taki, no powiedzmy, trochę zmarnowany, bo miałem zamiar przejechać się w góry, kiedy było jeszcze słonecznie. No jakbym tą hulajnogę w nocy naładował i w południe jak się wybierałem w góry, to dałbym radę spokojnie pojeździć po górach, a tak nic z tego nie wyszło. Także zasiadam. Dalej sobie posłucham secików, bo nie ma nic innego do roboty. No i to na tyle, bo nic więcej tutaj do powiedzenia nie mam, ani do pokazania. Także zmykam, hejka.